Mówił Karol, są programy niezwykle ciekawe i niezwykle w ogóle rozwojowa też swoją drogą dziedzina, która mogłaby idealnie powiedziane usprawniać, usprawniać pracę adwokatów, bo my też robimy bardzo wiele umów i bardzo wiele umów tworzymy od nowa, czy analizujemy pewne szablony, które byłyby, użyję takiego sformułowania, podstawiane dla adwokata, no rzeczywiście merytorycznie mogłyby w wielu przypadkach usprawnić niemal całe godziny <laughs> prac. Więc jeżeli chodzi o automatyzację, to u nas pierwszy kontakt z klientem, bo skoro tych telefonów mamy dużo i na, na tym się opieramy, na tym pierwszym kontakcie, przede wszystkim na infolinii krajowej, która, która działa w systemie ciągłym od poniedziałku do piątku, to to by była bardzo, bardzo duża i bardzo wygodna pomoc.
Wiesz, Jarek, bo taki, takie oprogramowanie mogłoby nie tyle kazać tobie wykonać tą pracę przygotowania tych pytań, ale dobrze zrobione rozwiązanie mogłoby właśnie słuchać tego, co się dzieje w call center i kolekcjonować te przypadki, które się powtarzają i zabrać ci tą, tą pracę, słuchać tego, co się dzieje i robić to samemu.
A tak, to ciekawe. <laughs> Oczywiście.
I to byłoby, to byłoby fajne.
Faktycznie. Nie wiedziałem, że to możliwe. Cały czas dużo czytam, analizuję w tematyce legalbotów i całej technologii cyfrowej, ewentualnie pod kątem pracy, jednak struktury dość skostniałej, którymi są kancelarie, jak Kamil zauważył na samym początku, miał tutaj całkowitą rację. Mogłoby to być bardzo dużym ułatwieniem. <laughs> Potwierdzam.
Powiem ci, że teraz się dzieje taka przemiana na rynku tej obsługi klienta, że się coraz bardziej analizuje też to, co się mówi, nie tylko to, co się, to, co się pisze, bo analiza tekstu na komputerze jest problemem, który jest uznany za rozwiązywalny, albo przynajmniej do jakiegoś etapu. Teraz te rozwiązania audio naprawdę potrafią dużo zrobić, więc analiza tego, co już jest mówione, jest całkowicie możliwa.
No dobrze, panowie. Pytanie na koniec. Czy według Was powstaną w najbliższej przyszłości w stu procentach cyfrowe kancelarie prawne? Jeżeli tak, to kiedy? Jak uważacie? Karol, to teraz zaczniemy od Ciebie.
Okej, ja myślę, że jeśli chodzi o te takie podstawowe problemy, to będzie to część cyfrowa, ale wciąż, to, wciąż będziemy odsyłani z bardziej skomplikowanymi rzeczami do prawników i to będzie trwało, dopóki nasz system prawny się nie zmieni do takiej formy, która będzie stworzona nie po to, żeby rozumieli je ludzie i żeby była pełna jakichś nieścisłości, które można wykorzystać albo i nie, tylko żeby te rzeczy były łatwo zrozumialne dla komputera. Ale tak długo jak ludzie będą pisać umowy i tworzyć je w taki sposób, żeby zostawiać tam furtki i możliwości obejścia, tak długo taka trochę uwaga człowieka będzie się przydawać. Chociaż myślę, że zajdziemy daleko w cyfryzacji i ludzie będą się zajmowali na, naprawdę takimi kreatywnymi, ciekawymi problemami i to nie będzie tylko usprawnienie dla klienta, ale to będzie też usprawnienie dla prawników, którzy będą się mogli zająć tak naprawdę tym, dlaczego może zaczynali pracę w tej branży, czyli żeby rozwiązywać ciekawe problemy swoich klientów, a niekoniecznie przekopywać się przez sterty dokumentów. sto procent cyfrowości tylko z odpowiednimi zmianami prawnymi według mnie, bo prawo też nie pozwala na wszystko w tej chwili. No ale niektóre rzeczy można zacząć oddolnie. Więc myślę, że ważne dla kancelarii byłoby popatrzeć nie tylko jak mogą rozwiązać stare problemy, czyli na przykład zarządzanie dokumentami, tylko sobie wyobrazić, jak ta obsługa klienta mogłaby wyglądać właśnie w pełni cyfrowo i zautomatyzowanie. I to jest pytanie, na które ja nie znam takiej dobrej odpowiedzi, ale chętnie pomogę prawnikom zrobić to kiedyś, więc zamieniam się w słuch.
Ja tutaj myślę, że część kwestii powtórzę, o których Karol powiedział, bo faktycznie no, moim zdaniem jestem zupełnym laikiem I T i jeżeli chodzi o branżę, w ogóle o programistów, ale na dzisiaj, w najbliższej przyszłości, nie wiem, roku bądź dwóch lat, to moim zdaniem cyfryzacja jest w ogóle konieczna i absolutnie będzie to ogromny, ogromny rozwój. Tylko tak jak tutaj rozmawiamy, wydaje się, że będzie to wykonywane pewnymi etapami i najpierw będzie się to prawdopodobnie koncentrowało na prostych czynnościach, o których tu rozmawiamy, prostych czynnościach, takich kwestiach, no, które ustawodawstwo w ogóle pozwala i musiałoby się w tej kwestii też dużo zmienić, bo jak wiemy, adwokat odpowiada za swoją opinię, porady, ma O C obowiązkowe odpowiedzialności adwokackiej. Mamy taką instytucję jak Rada Etyki Adwokackiej czy Naczelna Rada Adwokacka, która może nałożyć, nie wiem, naganę, zawiesić adwokata na jakiś czas, a nawet usunąć z zawodu. Czyli mamy tutaj pewne legislacyjne i pewne problemy natury no, prawnej do pokonania. Do tego dochodzi ta skostniałość struktury, o której mówiliśmy, i również mentalność. Trudno sobie to dzisiaj wszystko wyobrazić. Natomiast tak czy inaczej, czy jesteśmy w stanie sobie to wyobrazić, czy nie, pewne prace i cyfryzacje moim zdaniem będą postępowały. Czy sto procent cyfrowej? Moim zdaniem będzie bardzo ciężko i raczej nie w najbliższych dziesięciu latach. E, tak jak mówię, w pewnych fragmentach i w pewnych elementach tak, ale trudno jest sobie w ogóle nawet dzisiaj wyobrazić e, takiego legalbota, który faktycznie analizuje aktualne orzecznictwo sądów, wnioskuje, używa sztucznej inteligencji, pisze pozwy, łączy to wszystko w jedną całość, yy, uwzględnia yy, konkretną pragmatykę prawną, właśnie orzecznictwa i wielu, wielu innych rzeczy yy, i bierze za to odpowiedzialność. Jest to do wyobrażenia, ale myślę, że tutaj chyba Elon Musk by był potrzebny, jeżeli chodzi o takie <laughs> kwestie i wyzwania, jakiś polski właśnie odpowiednik.
No bo tak jak mówię, jest to nadal struktura bardzo taka stateczna i jednak stosunkowo skostniała, więc potrzeba będzie wielu zmian systemowych, prawnych, mentalnych, aby taki bot był naprawdę użyteczny i nazwijmy to wprost, był po prostu przydatny i powiem więcej, na koniec, był akceptowalny, akceptowalny przez środowisko, bo łatwo sobie możemy wyobrazić, że taki bot jest potwornym, potwornym zagrożeniem, jeśli nie zabójstwem, dla klasycznego modelu prawnego i systemu prawnego, który dzisiaj mamy w Polsce. Tak to wygląda moim zdaniem, ale reasumując, zmiany będą niewyobrażalne, jeżeli chodzi o cyfryzację i one będą postępowały kaskadowo. Wydaje mi się, że z roku na rok będziemy coraz dalej i rynek, nie wiem, rynek, struktura, choćby takie pandemiczne kwestie wymuszą w pewnym momencie taką sytuację, że do jakiegoś stopnia, nie wiem dzisiaj jakiego, może prostych porad, analizy dokumentów, umów, odbierania pierwszych telefonów, może potem kolejnych, powstaną takie narzędzia i będą funkcjonowały. Takie jest moje zdanie, stąd też patrzę na to z wielką nadzieją i jako taka kancelaria, która mogłaby z takich narzędzi chętnie korzystać i nie boimy się czegoś takiego, no na pewno bylibyśmy jednymi z pierwszych, którzy chętnie, chętnie by dołączyli i chętnie by korzystali z takich narzędzi, jeśli byłyby one oczywiście dostępne.
Myślę, Jarek, że akurat tobie jest najbliżej do bycia taką stu procent cyfrową kancelarią prawną. Zresztą oko-, używając tego określenia stuprocentowa kancelaria prawna, to wcale nie oznacza, że nie muszą tam pracować fizycznie ludzie. Jak spojrzymy sobie na przykład na sektor bankowy, to też widzimy, że mamy do czynienia ze stu procent cyfrowym bankiem, bankiem bez oddziałów takich naziemnych, ale mimo wszystko tam pracują jacyś ludzie, prawda? Słuchajcie, chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować za dzisiejsze spotkanie. Cieszę się, że mieliśmy okazję, żeby porozmawiać o takim nietypowym temacie jak właśnie biznes kancelarii prawnych. No i co? Mam nadzieję do usłyszenia niebawem.
Dzięki.
Ja dziękuję, również dziękuję i dziękuję, że tak niepopularny, wydaje się, temat został dotknięty i omówiony tutaj przez nas. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Mam nadzieję, że spodobał Ci się dzisiejszy odcinek. Jeżeli masz ciekawą historię, którą chcesz się z nami podzielić, to czekamy na Ciebie jak zawsze na imagination factory kropka p l. Do usłyszenia.